Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam bardzo serdecznie na kanale Chrobry Szlak w kolejnym komentarzu narodowym. Dzisiaj o ataku Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę i o tym, dlaczego jest to, jest to kolejna okazja do festiwalu hipokryzji różnego rodzaju naszych rodzimych również gadających głów. Zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału. Dane są w opisie. A proszę Państwa, no właśnie, przypomnijmy fakty. Doszło do akcji amerykańskich sił zbrojnych na terenie Wenezueli i y, uprowadzenia, pojmania prezydenta Wenezueli Nicolasa Madura, Maduro i jego żony. I zapowiedziano nam też, proszę Państwa, że Maduro stanie przed sądem za swoje zbrodnie. Nie wiem, co ma być tymi zbrodniami, czy to chodzi o tłumienie jakichś protestów w Wenezueli, czy to chodzi o sprawy narkotykowe. Tak naprawdę myślę, że no, będziemy mieli do czynienia, proszę Państwa, z jakąś chyba farsą sądową, z parodią procesu, z procesem prowadzonym przez sąd amerykański, nie żaden przecież trybunał międzynarodowy, nad głową innego państwa legalną. Oczywiście, proszę Państwa, możemy, możemy iść w tą fikcję, tak jak już wielu naszych tutaj właśnie tak zwanych ekspertów, ale jak wiemy, ci eksperci to są coraz bardziej skompromitowani. Nam tłumaczyło, że Maduro to on dla nas nic nie znaczy, że on ma taki status jak Łukaszenka. No, proszę Państwa, Aleksander Łukaszenka, czy to się komuś podoba, czy nie, no realnie rządzi Białorusią, więc tu nie ma nam się nic, nie ma tutaj nic do podobania lub, lub niepodobania. Także, szanowni Państwo, my możemy, może nam się nie podobać, prawda, reżim Maduro, sam Maduro, styl jego zarządzania, kierunek polityczny, jaki reprezentuje i no wiele jeszcze innych rzeczy, tak, może nam się nie podobać w jego wykonaniu. Natomiast bardzo słusznie napisała, proszę Państwa, o tym Marine Le Pen. Suwerenność państw nigdy nie podlega negocjacjom, niezależnie od ich wielkości potęgi czy kontynentu jest nienaruszalna i święta. Wyrzeczenie się tej zasady dzisiaj w imieniu Wenezueli czy w imieniu jakiegokolwiek państwa byłoby równoznaczne z akceptacją naszej własnej niewoli jutro. Byłoby to śmiertelne niebezpieczeństwo, zwłaszcza że dwudziesty pierwszy wiek już jest świadkiem poważnych wstrząsów geopolitycznych, które rzucają trwały cień wojny i chaosu na ludzkość. To jest tam taki bardzo długi wpis, napisała Marine Le Pen na X-ie. Zresztą, proszę Państwa, ja przypomnę, że rzeczywiście kilka lat temu była taka próba przerzucenia uznania międzynarodowego z Maduro na niejakiego Juana Guaido, przewodniczącego parlamentu Wenezueli, który uznał autorytatywnie, że wybory były nieuczciwe i on się ogłasza prezydentem Wenezueli w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No, Unia Europejska i szereg tych krajów właśnie uznały, uznały jakby no, jego mandat, ale po paru latach, prawda, po cichu się z tego wszystkiego wycofały. Oczywiście no, jakby pojawiały się, powiedzmy, kolejne, kolejne pomysły typu kontrkandydat Maduro w wyborach w dwudziestym czwartym roku Edmundo González Urrutia był uznawany za właśnie prezydenta Wenezueli, gdzie no teraz tak naprawdę pełni obowiązki prezydenta Wenezueli de facto wiceprezydent u boku Madura, czyli Delcy Rodriguez Gomez. I proszę Państwa, no, no zobaczymy. Natomiast, proszę Państwa, oczywiście maski, maski już opadają, bo Marco Rubio, czyli sekretarz stanu U S A, stwierdził, że dla dziennika New York Times, że czeka na decyzję obecnego rządu Wenezueli w sprawie, jak myślicie Państwo, czego? Demokracji, wolnych wyborów? Nie! Przekazania ropy! Przekazania kontroli nad zasobami ropy naftowej.
I proszę Państwa, nawet nie chodzi o to, że Stany chcą jeszcze więcej ropy, chociaż to też jest zawsze dobry powód, bo Stany mają dość duże zapasy ropy naftowej. Raczej chodzi o to, że Wenezuela była rezerwuarem tejże ropy dla Chińskiej Republiki Ludowej. A to już niedobra jest. I głównie o to chodzi. No, oczywiście możemy mówić, że satrapa, że tyran, że coś tam, ale proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że w roku dwudziestym drugim w lutym zamiast no, prowadzić te wszystkie operacje w ten sposób, w jaki obserwujemy to od prawie czterech lat na Ukrainie, strona rosyjska właśnie wysyła jakiś taki silny oddział na śmigłowcach wsparty samolotami, które tam torują im drogę przez obronę przeciwlotniczą, lądują sobie w Kijowie na dachu Pałacu Prezydenckiego, prawda, łapią za frak Zełenskiego z małżonką, wsadzają do helikoptera i odlatują do Rosji. No przecież wyrazom oburzenia i kwikowi nie byłoby końca. Zresztą być może byłoby to dużo bardziej humanitarne w ogóle działanie niż to, co robi Rosja przez ostatnie, niż to, te, to co robi Rosja, to co się dzieje na Ukrainie, tak? To, co, to, że giną żołnierze, giną często też cywile w wyniku działań wojennych obu stron. No, natomiast jak to określił bardzo trafnie redaktor Otoka Frąckiewicz na swoim Twitterze, dwa tysiące dwudziesty drugi Rosja powraca do polityki kontroli swojej bliskiej zagranicy, na której terenie jest znienawidzona. dwa tysiące dwudziesty piąty, no w zasadzie powinien chyba już napisać dwa tysiące dwudziesty szósty, U S A powraca do polityki kontroli swojej bliskiej zagranicy, na której terenie jest znienawidzone. Czekam na głos ekspertów, którzy wyjaśnią, że to nie jest analogiczna sytuacja. Oczywiście pisowcy tam w Republice i innych przekaziorach nam tłumaczą e, już, że to nie jest tak, ponieważ Maduro to Putin, a zatem dobrze, że porwano Maduro. Niektórzy tak zachwycają, że prawda, Assad, Maduro, Tusk. No przypomnę, że Bashar al-Assad jednak pokojowo przekazał władzę, kiedy już nie mógł jej utrzymać i po prostu odleciał do Moskwy, tak? Więc no proszę Państwa, no chociaż oczywiście poprzedni przywódcy różnych krajów, czy my ich oceniamy pozytywnie czy negatywnie, natomiast prowadzili na pewno politykę niezależną, mieli ropę naftową. Dziwnym trafem właśnie dwóch jest takich przywódców, którzy mieli naprawdę duże zapasy ropy naftowej, prowadzili politykę, która miała uderzyć w podstawy w podstawy amerykańskiej gospodarki poprzez atak na dolara, poprzez zaprzestanie rozliczeń naftowych właśnie w walucie Stanów Zjednoczonych. I proszę Państwa, tak się złożyło, że obaj nie żyją. Byli to Saddam Husajn i Muammar Kaddafi, o których oczywiście wiemy, że byli bardzo, bardzo złymi ludźmi i dzięki te, i a teraz, prawda, oczywiście Irakijczycy i Libijczycy żyją w szczęściu, pokoju i demokracji i, i, i nic się im nie dzieje. A niepotrzebną ropę zajęli Amerykanie. No oczywiście, jak wiemy, w Iraku i w Libii jest totalny bałagan, jest totalny chaos, jest wręcz kilka rządów wzajemnie się zwalczających i tak dalej, i tak dalej. Także, szanowni państwo, tutaj naprawdę my możemy, że tak powiem, lubić Maduro lub nie, ale jest to akt nawet nie wojny, to jest akt po prostu bandycki, jest to bezprawny akt ingerencji amerykańskiego imperializmu. Imperium zła po raz kolejny interweniuje. Proszę Państwa, no, w Polsce co prawda nie trzeba wysyłać jeszcze śmigłowców, wystarczy, że zostanie przestawiona wajcha medialna właśnie też przez ambasadę Stanów Zjednoczonych, ale myślę, że no, proszę Państwa, biorąc pod uwagę to, że gościmy na swojej ziemi, gościmy w cudzysłowie, tych, tych żołnierzy amerykańskich, no to przecież oni, gdybyśmy, właśnie to rozmawialiśmy o tym w naszym gronie klubowym niedawno, że przecież gdybyśmy naprawdę odzyskali niepodległość, to yy, czy Stany Zjednoczone, gdyby, gdyby leżało to w ich interesie, nie zrobiłyby tak naszego, nam ta, takiego numeru? No przecież by zrobiły. Proszę Państwa, oczywiście oni głównie patrzą na swoją bliską zagranicę. No mam tu przed sobą zresztą taką mapkę, która przedstawia całą praktycznie Amerykę Południową, gdzie z wyliczeniem praktycznie z tej mapki chyba z tych krajów nie ma takich krajów tam wyspiarskich typu Trinidadu i Tobago oraz Surinamu i Gujany. Natomiast w Ameryce Środkowej i Południowej, no poza jeszcze Meksykiem, bo to jest za duży kraj, mam taką mapkę y, wspierane przez Stany Zjednoczone prawicowe przewroty wojskowe w Ameryce Łacińskiej. No i mamy listę praktycznie wszystkich krajów. Kuba pięćdziesiąty drugi, Gwatemala pięćdziesiąty czwarty, Salwador osiemdziesiąty, I tak dalej, i tak dalej. Chile, Chile siedemdziesiąty trzeci oczywiście najbardziej znany, czy no, ostatni przewrót to, proszę Państwa, Honduras dwa dziewięć, Haiti dwa cztery, Wenezuela dwa tysiące dwa, więc to te już w dwudziestym pierwszym wieku. Także, no, proszę Państwa, zresztą, zresztą no, to jest, jeszcze dodajmy, że już oficjalnie jeden z członków Izby Reprezentantów amerykańskiej, Mario Diaz-Balart, dokładnie, przedstawiciel rzecz jasna Partii Republikańskiej, stwierdził właśnie na konferencji prasowej, to podała telewizja Fox News, że następnym demokratycznie wybranym prezydentem Wenezueli będzie Maria Corina Machado. No więc, proszę Państwa, Stany Zjednoczone już demokratycznie wybrały za Wenezuelczyków. Teraz tylko niech pani Delcy Rodriguez, która jest legalnym teraz pełniącym obowiązki prezydenta Wenezueli, odda grzecznie władzę. Najlepiej od razu od razu pani Machado, najlepiej bez żadnych tam jakichś kołomyi wyborczych. No bo proszę Państwa, no możemy sobie mówić, że to prawda tam godzina wolności, tak jak ta pani Machado już, czy Machado, nie wiem jak to się czyta, nie znam hiszpańskiego. No więc proszę Państwa, proszę Państwa, naprawdę, naprawdę jest to śmiertelnie niebezpiecznie. Nie można stosować w polityce, a zwłaszcza w polityce międzynarodowej, kalizmu, bo on się może obrócić przeciwko nam. No bo proszę Państwa, co jeśli Stany Zjednoczone przeprowadzą jakiś właśnie uśmiechnięty przewrót w naszym nieszczęśliwym kraju? Czy no odwracając, proszę Państwa, przecież yy, powiedziałem na samym wstępie, co by było, gdyby Rosja zrobiła taki numer, lądując na dachu Pałacu Prezydenckiego w Kijowie i, prawda, uprowadzając Zełenskiego. No myślę, że yy, czy, yy, czy nie doprowadziłoby to do wojny? Pewnie by to i tak doszłoby do wojny na Ukrainie, bo Zełenski jest tylko pionkiem i figurantem, po prostu wymieniono by go na kogo innego, na jakiegoś Załużnego, Budanowa czy Jermaka innego. To w ogóle nie ma dwóch zdań. No natomiast, natomiast szanowni Państwo, albo szanujemy suwerenność suwerenność państw narodowych, albo legitymizujemy po prostu prawo dżungli i prawo silniejszego. Tylko pamiętajmy, to nie musi być, nie muszą być tylko Stany Zjednoczone, nie muszą, nie musi to być tylko Rosja. Mogą to na przykład, drodzy państwo z PiSu, być Niemcy. Niemcy mogą wylądować, jeśli władza będzie nie taka, czy też będzie to już ta osławiona armia europejska, wyląduje helikopterem na dachu Pałacu Prezydenckiego w Warszawie, złapie za frak, dajmy na to, Karola Nawrockiego, wywiezie do Berlina i ogłosi, że Karol Nawrocki będzie przez niemiecki sąd osądzony za zbrodnie przeciwko Unii Europejskiej. Albo przez unijny sąd. Od razu go może wywiozą tam przed oblicze Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Że on nie ma kompetencji w sprawach karnych, spokojnie za chwilę orzeknie, że je sobie przyznaje nadzwyczajnie, bo wiadomo, zagrożona jest demokracja, praworządność i tak dalej. Więc no, proszę Państwa, naprawdę, no, różne sprawy za uszami ma Nicolas Maduro. No natomiast dodajmy, że, że no może się to oczywiście skończyć tym, że Wenezuela na przykład stanie się dla Stanów Zjednoczonych drugim Irakiem czy Afganistanem, czy Wietnamem, używając bardziej plastycznych analogii, bo Wietnam został sfilmowany pod każdym możliwym kątem właśnie jako wojna niemożliwa do wygrania przez światowego żandarma U S A. Także, także proszę Państwa, no tu już oczywiście ta wenezuelska opozycja jest gotowa przejąć władzę, już przebiera nogami. No zobaczymy, czy to się uda, no ale proszę Państwa, my mamy doświadczenie w Polsce władzy przywożonej tutaj na obcych bagnetach. I czy życzymy, życzymy tego innym tylko dlatego, że za tymi bagnetami stoi nie czerwona gwiazda, tylko pięćdziesiąt gwiazdek i, i, i prawda, biało-czerwone pasy? No proszę Państwa, no to jest czysty kalizm. To jest czysty kalizm i ja bym tego Wenezuelczykom nie życzył po prostu. Zresztą prezydent Kolumbii Gustavo Petro, apelując zaraz po ataku wczoraj rano o pilne zwołanie posiedzenia O N Z, napisał, że Caracas jest bombardowane, zaalarmujcie świat, Wenezuela została zaatakowana. No przecież w, w analogicznej sytuacji, no znowu pamiętamy histerię, jaka zapanowała dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku.
A jakoś nie widzę w Europie, nie widzę w Polsce masowych wieców solidarności z Wenezuelą. I proszę Państwa, ja bym chętnie na taki wiec poszedł nie dlatego, że jest mi jakoś szczególnie bliski Nicolas Maduro i jego myśl boliwariańsko-socjalistyczna, chociaż bardziej z tych swoich dokonań różnych ideowych był znany jego poprzednik Hugo Chavez. Chavez miał to szczęście, że trafił na okres koniunktury na rynku światowym i za jego rządów jeszcze na Wenezuelę nie spadły te wszystkie nieszczęścia związane ze spadkiem cen ropy, które wywróciły, a w każdym razie mocno poszczerbiły wenezuelski model gospodarczy sformułowany właśnie przez Chaveza. Natomiast to nie chodzi o to, że darzę szczególną sympatię Nicolasa Maduro. Darzę pewne zasady sympatią, w myśl których jedno państwo nie ma prawa porywać przywódcy drugiego państwa i stawać, stawiać go przed swoim sądem, bo tak. No bo jeśli ma prawo, to proszę państwa, ja się domagam, żeby dzisiaj, prawda, poleciały polskie czy czyjekolwiek inne śmigłowce, wylądowały na dachu domu Benjamina Netanyahu, wywlokły go, yy, prawda, najlepiej w samych gaciach i wrzuciły do yy, śmigłowca i wywiozły go na proces przed Międzynarodowy Trybunał Karny. Już teraz, zaraz, natychmiast. A proszę Państwa, jeżeli uznamy, nie wiem, Maduro za krwawego rzeźnika, nie wiem, który ma ręce we krwi, to proszę Państwa, Netanyahu łazi w tej krwi ubabrany po sam czubek swojego nosa. To jest taka skala porównawcza. No nic, proszę Państwa, może to tyle. Znowu się rozgadałem, aż musiałem to w częściach jeszcze nagrywać, bo tu jakieś, jakieś były problemy techniczne. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału. Dane są w opisie. Dziękuję Państwu i na koniec jeszcze hasło nieśmiertelne U S A Imperium Zła. Dziękuję za uwagę.